Józef Czechowicz z tomu Dzień jak co dzień. Ja karabin. Zapomniałem piękny sierpniu od wczoraj, jak drzwi kina otworzyła się ta pora. Mur spękany nad tapczanem rozkwitł srebrnie. Znowu głowa będzie gwiazdą niepotrzebnie. Artylerio z betonowych łożysk ryknij. Dosyć zmierzchów fałszowanych i jutrzni. Cedzi słowa, bardzo mądre, dzień zwykły. W muszlę uszu, których ja znów jestem uczniem. Słodko wiersze w cieczy cisz tych się ważą, jak trzmiel czarny w tunelowym garażu. Tylko taki czas odmienny chciałbym poznać, w którym ludu karabinem będę z wiosną. Zastanawiam się, dlaczego Józef Czechowicz to, to poeta, który, który jest cały czas aktualny, którego wiersze możemy wypełniać swoimi, swoimi interpretacjami. I, i, i zastanawiam się, jak on cały czas funkcjonuje na naszych językach, naszych, w naszych wyobraźniach. I tak zerkając na przeżyte, można powiedzieć, otoczenie, w którym trochę żeśmy się znaleźli, to, to mi się wydaje, że, że, że wiersze, jak wiemy, mają to do siebie, że nie umierają tak szybko jak ludzie. Nie umierają tak szybko nawet jak budynki, które wiadomo żyją trochę, trochę dłużej niż ludzie. I, i myślę, że wiersz Ja karabin ma takie trochę, takie trochę skłonności, żeby być, żeby mieć tą moc prekognitywną. Trochę przewiduje przyszłość. Ale to jest chyba cecha każdego, każdego wieszcza, każdego poety, który, który tego wieszcza musi w sobie mieć. I tak, i tak myślę, że, że w tym wierszu najważniejszy, najważniejszy element to jest element, w którym Czechowicz mówi o, o strąconej głowie, o głowie, która ma się stać gwiazdą niepotrzebnie. Co to znaczy? Że, że, że gdzieś, gdzieś pomiędzy, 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 pomiędzy wszystkimi naszymi y, sytuacjami istnieją takie momenty być może, które nas troszeczkę tylko zabijają. A może za chwilę dzięki temu zmartwychwstajemy. To jest właśnie największa, mi się zdaje, potęga poezji, że, że możemy sobie ją wypełniać jak chcemy. A Czechowicz swoją otwartością słowa i, i otwartością tworzenia tej metafory, która jest tak gęsto zbudowana i tak, tak też skonstruowana formalnie, bo do czego za chwilę przejdę, do, składnia jest u Czechowicza bardzo, bardzo, bardzo dziwna i, i taka nieoczywista. Ale, ale mi się wydaje, że, że Czechowicz to poeta, który pisze o sprawach fundamentalnych. W historii literatury pojawiło się mnóstwo wszelakich poetów i poetek, które, które zajęły się tylko teraźniejszością. Ale, ale ci artyści, którzy, którzy gdzieś tam mają poczucie, że, że jednak poza tym wszystkim, co nas otacza i co, co przeminie, może jeszcze coś jest innego, coś, co nie jest takie uchwytne, co jest może w jakiś sposób nawet niewidzialne. I to poczucie, że to istnieje i branie tego pod uwagę w twórczości, mi się wydaje, że to jest właśnie cecha poety. I to na pewno miał, miał Czechowicz.
I właśnie ten element tego, tego, tej jakby można powiedzieć, takiego wrodzonego z tego świata, jakby tego wieszczenia, prawda? To jest ten, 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 to właśnie tworzy, że ta poezja jest cały czas aktualna, że, że ją czytamy, się wzruszamy, że ona mówi o rzeczach, które były, są i będą. Możemy do tego zaliczyć oczywiście miłość, śmierć i takie fundamentalne sprawy, ale mi się zdaje, że jeszcze tutaj jest jakaś taka lekka tajemnica, lekka nieoczywistość, która delikatnie nas wytrąca z, z tego poczucia rzeczywistości, w jakiej, w jakiej na co dzień żyjemy. Tutaj przed chwilą przewróciło się drzewo. Także to też jakiś znak, może Czechowicz nam pokazuje, że jednak ta nasza doczesność nie jest taka doczesna, tylko może się, może się zmienić i wtedy, wtedy jesteśmy trochę bardziej... W ogóle nas chyba wtedy nie ma. Ale wracając do, do samego wiersza pod tytułem Ja karabin, już sam tytuł jest, jest dosyć współczesny i dosyć taki, że równie dobrze mógłby powstać w współczesnym świecie. Ja karabin, co to znaczy? No przecież to znaczy, że, że, że każdy z nas ma jakiś potencjał i może w jakiś sposób ten świat zmienić, albo może go zamienić w zło, albo zamienić w dobro, ale to już może nie będziemy tak pomiędzy dobrem a złem rozpatrywali tego wszystkiego. Ale mi się wydaje, że, że Czechowicz miał taki potencjał, nie wiem, z czego to się bierze, takie poczucie. Przeżył wojnę, bo był, był uczestnikiem wojny polsko-bolszewickiej dwudziestego roku. Wiersz Ja karabin powstał w roku trzydziestym, także tutaj, tutaj jakby te ślady takiej, takiej, takiej ruiny, ślady takiej, takiej tej pożogi wojennej oczywiście są w tym wierszu obecne, ale sobie myślę, że tutaj nie jest to najważniejsze. Bo to jest tylko delikatna taka, taka metafora tego, tego zrujnowanego, zepsutego świata, po to, żeby pokazać nam, że jednak, jednak jesteśmy, jesteśmy cały czas, każdego dnia w jakiś sposób rujnowani i każdego dnia, każdego dnia możemy, możemy wstawać na nowo i jakoś tutaj sobie to, to, to budować. Ale z drugiej strony, tak wchodząc w sam wiersz, mi się wydaje, że każdy czytelnik powinien sam sobie przeżywać przygodę i wypełniać to, co, to, co poeta nadał w wierszu na, można powiedzieć, takie rusztowanie, które sobie naszymi, naszymi wyobrażeniami wypełniamy. To jest moje oczywiście subiektywne uczucie, ale jeszcze wracając, dlaczego ten wiersz właśnie jest, jest cały czas współczesny, dlaczego on jest um, działający na, na czytelnika. Jest oczywiście wielu poetów, którzy, którzy, którzy tak działają, ale Czechowicz jest o tyle wyjątkowy, że on, um, jeżeli chodzi o materię języka, to y, i, i jeżeli chodzi o składnię, która jest bardzo po, pogmatwana, jest bardzo y, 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 obfita w ogóle tutaj wszelakie przerzutnie, jakieś takie, w ogóle wiersz jest pisany dystychem. Oczywiście nie we, nie we wszystkich wersach, ale to też jest istotne, bo jakby Przed wojną to raczej, raczej poeci trochę jeszcze patrzyli w taką, w taką stronę bardzo formalną, jeżeli chodzi o budowę wiersza. A tutaj Czechowicz trochę, trochę po jazzowo, po, po jazzowemu, trochę po, po partyzancku, trochę, trochę jednak tak szaleńczo bym nawet powiedział, po, jak Wernyhora wieszczy i gdzieś tam te słowa jego niekoniecznie się splatają i czasami mam wrażenie, że możemy go, możemy go interpretować nawet na X, nie tylko czytając w takim, w takim logicznym porządku. Co ciekawe, jak znamy z historii, niektórzy podejrzewają, że to jednak wiersz, który, który uchodzi za wiersz, który stworzył Tadeusz Różewicz, tak naprawdę powstał dzięki Czechowiczowi. Bo to Czechowicz gdzieś, gdzieś pierwszy używał takich krótkich form porwanych, co tutaj daleko szukać. Nawet poemat, który jest tak świetnie w Lublinie znany, czyli poemat o mieście Lublinie, jest trochę, trochę takim wierszem, wierszem białym i wierszem w typu różewiczowskim. Także to też już byłaby kolejna, kolejna, kolejna sprawa świadcząca o tym, że Czechowicz troszeczkę tej przyszłości w swoich wierszach nam przewiduje. Zresztą znając historię tak jak, jak skończył, jak zginął tragicznie, to też niektórzy dopatrują się, że w wierszach być może to wszystko w jakiś sposób przewidział i, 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 i przeczuwał. Może jest jakaś taka właśnie w poetach tajemnicza, tajemnicza moc, która, która pozwala nam zobaczyć trochę więcej. No ale to wszystko jest w sferze tych wypełnień. Jeżeli jak przeczytamy wiersz i go, i go sobie emocjonalnie do serca przyjmiemy i puścimy serce tak, żeby rządziło wyobraźnią i wtedy przeżywamy uniesienie estetyczne. Ale y, chciałbym jeszcze wrócić do tej składni, bo u Czechowicza ta składnia, mi się wydaje, jest najbardziej takim, patrząc na pers- z perspektywy czasu, na to, jak, y, jak teraz są tworzone wiersze, jak są tworzone wiersze przez lingwistów, jak przez surrealistów współczesnych, to wydaje mi się, że, że on sobie pozwalał na, na wiele więcej w tej, w tej, w tej formie i, i, w, i w wyobraźni, którą do wiersza wkładał. I on sobie pozwalał na tak wiele, że, że po prostu mi się wydaje, że on tam odlatywał zupełnie, żeby to wszystko stworzyć i, i, i dzięki tej uczciwości, takiej wolności w wierszu, no, którą, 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 którą potrafił utrzymać, yy, cały czas ten wiersz jest aktualny. Także podsumowując, mistrz Joda, którym niewątpliwie był Czechowicz dzięki swojej składni, <laughs> yy, jest współczesny, dlatego że mówi o rzeczach, które czas, które są niepodległe wobec czasu. Mówi o rzeczach, yy, które, yy, które, yy, które każdy z nas ma w głowie i, i, i pisze o rzeczach, które tak naprawdę wywołują w nas pojęcie, że jednak faktycznie ktoś tak jak ja sobie czytelnik potrafi wypełnić. W ogóle cała budowa nie tylko tego wiersza Ja karabin, ale w większości wierszy Czechowicza jest dosyć, dosyć z jednej strony formalna, z drugiej strony wolna i to też świadczy o tym, że jest, jest cały czas aktualny. No i przede wszystkim jakaś taka aura w tych wierszach jest, że jednak faktycznie to działa.